Dzień dobry wszystkim i cześć dla mój majster Bogusz. Jestem co połowa lipiec. Zobaczymy, jaka sytuacja na mój tunel. Sytuacja pomidorami z cylindra. Generalnie nie jest taki źle. Są pierwsi pomidory czerwoni. To są wszystkie pomidory F1. Ale już chorują, kurczę. Dobra. Tutaj później trochę obcinałem, gdzie chorowała. To są Pink King. Tutaj też, widzisz? Nie, tu są bardzo ładne zielone. Niestety trochę chorują. Ale generalna sytuacja jest ok. Dużo kwiaty, są dużo pomidory, są bardzo wysokie, ale trochę chorują. Chorują. Tak. Widzisz, tutaj też. Co to jest normalne? Albo niestety ja nic nie pryskiwałem. Nic. O, tutaj co się stało? Dziury są. Jestem ciekawy, co trzeba robić teraz. Nic, o, mogę. Ten są taki słaby. Zobacz, tik. Myślę, brakowało wody, ale nie, cały czas są takie. To też się. I trochę chorują. No. A pomidory są dużo, pięknie. Zobacz tutaj. To tu ma jedna taka bomba tutaj. Taka duża. Fajne, fajne. Jestem zadowolony generalnie, ale trochę zamartwuję. Jest trochę chory są może. Nie wiem teraz, co trzeba robić. Macie taki pomoc mi. No, generalnie są dobre. O, widzisz, to też słaba. Dobra, idziemy na tamten. Leży woda do zbiornika, taki woda. Czyli będziemy pomidory. Nie będzie tak. Idziemy na tamte szklarnia.
I tutaj, tu jest bardzo gorąco, ale tutaj mają lepsze zdrowie. Te pomidory mają trochę lepsze zdrowie. Też są, nie, są zieloni, są, oni są taki. To nie wiem, co to jest to. No takie liście mają takie, ale tutaj też są fajne pomidory, wysokie. Też. A, nie, tutaj niestety ten trzy sztuki, dwa, trzy sztuki mają takie problemy. Ale na ten pędę, na ten drugą pędę mają zdrowie. Tutaj próbowałem na dwa pędy. Na tunel ma wszystkie, prawie wszystkie na jedną pędę, tutaj na pędę. A tutaj na hydroponika mamy ten radan. Fajne są, no kurczę. Dużo rośną. Bez żadnego problemu. Teraz słońce jest. Fajne, fajne. Zielony też nie, to na razie nie chorują. To też mają, generalnie mają zdrowie, ale widzisz, takie liście mają, takie kurde, takie krótkie, trochę żółte, nie wiem, co dokładnie jest. To jest normalne. No generalnie góra są ok. Tam też już czerwoni są. Dobra. Ja zapytam, no, mój majster, ta sytuacja jest normalna, może trzeba pryskrywać. Ja myślę, teraz jest za późno zapryskrywać. Niestety, to roku taki będzie. Tutaj też pogoda była słaba. Bardzo słabo. Dopiero dzisiaj jest ciepło. I dużo komar są. Kurczę, ile komar są to roku. Dobra, na razie wszystko. Dziękuję, pozdrawiam i do widzenia dla wszystkich. Dzięki.